Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i że ktoś, kto coś zrozumie, że jest to przekaz dla niego, a nie będzie tego próbował imputować do siebie na siłę, że po prostu y, będziemy się tu częściej spotykać i że będziecie się do, ze mną równie dobrze bawić jak ja, zaglądając i podglądając troszeczkę przyszłość. Sprawdźmy sobie, co dobrego do nas idzie. O proszę. Mamy tutaj dziewiątkę kielichów, czyli o, dwie karty chciały wyjść, nie ma problemu. Dziewiątka kielichów. Singiel, ktoś, kto lubi się bawić, korzystać z życia. Jednocześnie jest to osoba, która jest skłonna do podstępów i manipulacji. To jest człowiek, który ma umysł analityczny, aczkolwiek dojrzały emocjonalnie niekoniecznie jest, ponieważ obok tej dziewiątki kielichów jest paź mieczy, czyli młoda osoba albo emocjonalnie dojrzała, osoba, która patrzy w przeszłość. Sześć kielichów nam mówi o tym, że lubimy wspominać może jakąś dawną miłość, może okres, kiedy byliśmy dziećmi i żyliśmy beztrosko, a teraz jakby sytuacja jest inna. Diabeł też wskazuje na to, że mm, lubimy mieć władzę, lubimy nad kimś panować, decydować, że coś ukrywamy. Jest też tutaj y, królowa kielichów. No w takim zestawieniu to ja nie wiem, czy ona ma na coś szansę. Ale jest as buław, jest czwórka monet. Czwórka monet mówi o lęku, o strachu, o obawach, o tym, że niekoniecznie chcemy zaryzykować, ponieważ może się okazać, że przegramy. I to na polu honorowym, na polu emocjonalnym, więc ten strach ma ogromną władzę nad nami. Strach uczuciowy czasem ma większą władzę nad nami wtedy, kiedy o czymś myślimy, niż gdyby chodziło na przykład o jakąś sytuację, gdzie, gdzie trzeba fizycznie zareagować. Czasem ten strach wewnętrzny jest większy. Mamy też króla monet. Król monet wypadł razem z kartą sprawiedliwości.
Tu pod spodem jest osiem kielichów, czyli karta odejścia. Od czegoś odchodzimy. Jest też śmierć. Jest śmierć i kapłan, czyli osoba mądra, wykształcona, ktoś, kto może komuś doradza, ktoś, kto ma wielką wiarę. Niemniej jednak z tych kart jasno wynika, że osoba, która albo jest, albo była singlem, lubi coś wspominać. Powiem więcej, ta osoba zbierała informacje o kimś z przeszłości. Z jakichś względów uznała, że to jest wielką tajemnicą i że jest w stanie to ukryć. Ale karta sprawiedliwości mówi, że to nie do końca się udało. Osoba, o której były zbierane informacje, prawdopodobnie o tym wie i to prawdopodobnie jest ta kobieta. Hmm. Ciekawe. Czy ten człowiek podjął dobrą decyzję odchodząc? E, tu jest jeszcze ten kapłan, o którym wspomniałam. Ten kapłan może być osobą, która źle doradziła komuś. Czasem myślimy, że jesteśmy tacy mądrzy, ale tylko w swoich butach powinniśmy być mądrzy. W cudzych nie. Ten człowiek prawdopodobnie źle doradził tej osobie. Zbierając informacje, źle doradził tej osobie. Coś zostało zakończone, ktoś odszedł i najwyraźniej trochę tego żałuje. Najwyraźniej chciałby rozpocząć wszystko od nowa. O tym mówi As Buław. Tęsknota. Tęsknota nieuczciwości, manipulacji za tą kobietą. Hmm. Rozpoczęcie czegoś od nowa, ale strach. Nie wiem. Strach, lęk, obawa. Czasem warto się odważyć. Strach ma wielkie oczy. Najczęściej. Mamy tutaj króla monet. Sprawiedliwość. Hmm.
Kobieta prawdopodobnie, jeśli to jesteś ty i masz taką sytuację, to życie prawdopodobnie na twojej drodze postawi kogoś. Kto będzie fajnym człowiekiem, kto będzie mądry i uczciwy przede wszystkim. Tak, to jest ważne, kiedy z kimś jesteśmy, ważne jest, żeby to był uczciwy człowiek. Nawet jak prawda czasem boli, to lepiej się zmierzyć z tym bólem prawdy, niż mierzyć się wiele razy z bólem kłamstwa. Ta osoba, która była tutaj, w życiu tej kobiety, ona prawdopodobnie nie wróci. Dlaczego? Ze strachu. Ze strachu. Dziwne. Sprawdźmy, jakie informacje ten człowiek zbierał i po co je zbierał. Czemu był tak niepewny i przerażony, że musiał zbierać informacje? Sprawdźmy to. Tak. Wypadła śmierć. Tak. To już jest przeszłością. No, po co to robił? Bo chciał zachować dużo dla siebie. Dbał tylko o siebie jakoś. Ty tutaj nie byłaś jakby postawiona wyżej. Wręcz przeciwnie. Tak dbał o siebie, że wszystko, co mogło być piękne, zniknęło. Zostały wspomnienia, do których często sięga. Wieczorami. Zastanawia się, co by było, gdyby. Czy przyjdzie i nawiąże kontakt? Karta głupca. No, miejmy odwagę, że pokona strach, że pójdzie do przodu, że nurt że życia go poniesie i przestanie się bać i lękać. A kim jest ten król? Uuu, król mieczy. To jest prawdopodobnie jedna i ta sama osoba. Może on szuka dróg do ciebie. Może wie, że zawalił i szuka dróg do ciebie. Czy to jest ktoś spod znaku wagi?
Waga to sprawiedliwe stworzenie, sprawiedliwy człowiek. Podobno. Podobno, może ma wyrzuty sumienia. Tak, ma wyrzuty sumienia, bo wypada jako rycerz buław, czyli tak zwany playboy, który ma kapłana obok siebie, kogoś, kto mu doradza. <laughs> Nie, ten człowiek nie znajdzie chyba drogi do ciebie. Tak. Dziesięć mieczy. Może się czegoś nauczy. A może nie. Pamiętajcie, że energie są zamienne. Tu może być kobieta, która świetnie się bawi. Jeśli się odnajdujecie tutaj, to okej. Ale nie ma sensu na siłę jakby dopisywać czegoś do siebie, co nie jest zgodne z wami. To jest, tu jest dużo energii, tutaj to jest czytanie dla ogółu, tak? Nie dla konkretnej osoby. Zobaczmy, czym jest to dziesięć mieczy. Tak. Złym wyborem. Rodziną, która nie daje spełnienia. Tylko jest praca. Ciekawe, że to nigdzie nie wypadły kielichy. Ona tylko wypadła jako osoba uczuciowa, zaangażowana, a wszystko inne jest oparte na iluzjach, na kłamstwach, na lęku, na strachu, na pieniądzach, na żalu, na bólu. Nie do wiary. Ale na końcu, proszę, mamy asa kielichów. Ten as kielichów jest dla kogo? Dla niego. Dla króla buław. Nowa miłość? Nie. Stracona miłość i pieniądze. Stracona miłość, praca, praca i praca. Walka z sobą. O, tutaj też wyszły pieniądze. Tylko tutaj wyszły pieniądze. Sześć monet to jest dzielenie się. To jest takie dobre serce. Tu dam, tam dam, trochę uspokoję sumienie. A może po prostu mam dobre serce i się dzielę z innymi. Ale ciągle mam wybory. Oczywiście, że tak. Świat iluzji jest fajny do momentu, kiedy nie okrada nas życie. No dobrze. To taki filmik dla Was. Jeśli się ktoś tutaj odnalazł, to się cieszę. Jeśli nie, no to nie. Tak jak wspomniałam, jest to dla wielu ludzi tutaj jest, wiele energii się spotyka i nie ma sensu po prostu przypisywać sobie czegoś, czego w naszym życiu nie ma.
Ale sprawdźmy jeszcze jedną rzecz. Troszkę mnie to niepokoi. Co dla tej kobiety? Co dla niej? Tylko trzy karty. O, szczęście. Radość. O matko. I gwiazda, spełnienie marzeń. Popatrzcie, jakie to są odrębne światy. Jak ci ludzie się mogli spotkać? Hmm. Czyli będzie dobrze. Miejmy nadzieję, że dla tego szalonego też. Też. Zwycięstwo. Będzie coś świętował. Ale chyba razem nie będziecie świętować. Za dużo tu jest tych dziwnych sytuacji. Nie będziecie razem świętować. To są odrębne, to są dwa różne światy. Inne rzeczywistości. No dobrze. To co? Dziękuję Wam bardzo, że posiedzieliście tu ze mną i zobaczyliście może troszeczkę bliżej to, co jest w Waszym życiu. Jeśli Wam się spodobało, łapka w górę. Dziękuję Wam bardzo.